Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien i jesteśmy dzisiaj tak w troszeczkę innej formie, ponieważ jesteśmy u mnie na stoliku. Jest z nami jakże piękna klacz Missouri Fox Trotter. I chciałabym ją Wam dzisiaj pokrótce <laughs> opisać. Tutaj leży mój piesek zmartwiony, co tu się w ogóle dzieje, co pancia wyrabia. Tylko sprawdzę, jak nam tutaj widać ładnie. Dobra, widać, okej. Od razu zaznaczę, że nie jestem jakąś super ekspertką od recenzji koni i od opisywania koni. Po prostu, tak jak w Star Stable, chciałabym, jak będę miała nową figurkę, chciałabym Wam po prostu opisać, co ja na tej figurce widzę. Więc nie sugerujcie się tym, że jestem jakąś super po prostu ekspertką i moje zdanie jest najważniejsze, czy jedno z ważniejszych. Chciałabym Wam po prostu pokazać, co ja o tym myślę, co ja tutaj widzę na tej figurce. Myślę, że z czasem oczywiście to moje zdanie pewnie ulegnie zmianie i pewnie będę zauważała więcej szczegółów, jeżeli chodzi o figurki i tak dalej. Tak czy inaczej chciałam się z Wami podzielić taką krótką recenzją, bardziej moją, nie wiem, opinią, moim zdaniem, moimi wrażeniami a propos tej figurki. Zaczniemy sobie właśnie od tej klaczy, bo tak po prostu, bo mi się bardzo podoba ta klacz, jest wyjątkowa naprawdę. Myślę, że bardzo fajną figurkę wybrałam, figurkę tudzież model wybrałam jako mój pierwszy model. To właśnie była ta klacz i ogier Clydesdale. Do ogiera jeszcze przejdziemy z czasem, teraz chciałabym się skupić na klaczy. No i tak, co my tu widzimy? Widzimy sobie piękną, ładną klaczkę, bardzo zgrabną. Ja tylko będę sprawdzać, czy się nagrywa, bo no nie wiem, nie mam pojęcia, czy dobrze to robię, bo tym aparatem, tą lustrzanką nie nagrywałam nigdy. Więc to jest mój pierwszy film, jeżeli będzie coś nie tak, to przepraszam. Widzimy piękną, zgrabną klaczkę w figurze właśnie Foxtrot. No i tutaj, no tak jakby powiedzmy kłus, jest cudowna, jest zgrabna, wszystko ładnie, pięknie tu jest wyrysowane, wiecie, nie ma jakiejś wielkiej szyi, nie wiem, mega dużego ogona, czy po prostu pyszczka. Jest przepiękna, naprawdę bardzo szczuplutka, bardzo ładniutka. Trochę zdziwiło mnie to, jakie ona ma chudziutkie tutaj nóżki. No ale ogólnie ten konik nie jest zbyt duży, więc te nóżki nie są jakoś, nie wiem, dysproporcjonalne i tak dalej. Piękna jest ta klaczka, ma piękne pysio. Jeżeli będziemy potem przybliżać, to jakoś to ogarniemy, żeby się nam ładnie tutaj wyostrzyło. Na razie mamy taki kadr i niech taki pozostanie. Ma piękne pysio, ma łezkę, ma chrapkę, ma bardzo ładnie ten pysio zarysowany. Żyłki, oczka nie są zbyt duże, zbyt małe, tak samo łóżka.
No pysio jest cudowny, po prostu tutaj jej pysio to jest tak, tak ślicznie wyrysowany, tak mi się podoba. Naprawdę, szczególnie jak pada na niego światłocień, no to jest jakby gra światłocienia, więc w ogóle świetnie to wygląda. Ma delikatnie wygoloną grzywę tutaj. Grzywka jest pięknie wyrysowana, jakby tak ją wiatr zawiewał troszeczkę od tej strony do tyłu. Jest pięknie wyrysowana. Bardzo mi się podoba ta grzywka. No, ma tylko grzywkę na jednej stronie. Tutaj wszystkie żyłki są widoczne, wszystkie mięśnie, ścięgna i tak dalej. Piękna klatka piersiowa. <coughs> Bardzo ładnie to wygląda. Tak samo pięknie ma wyrysowany ogonek. No ogonek tak samo wiatr musiał być wielki i porywisty. No bo ogonek też, mimo tego, że to nie jest jakaś prędkość tego konia w tym chodzie, no to po prostu ogon tutaj podwiewa, wiecie, jest wzburzony ten ogon, taki, wiecie o co mi chodzi, nie? <laughs> I on jest bardzo ładnie wyrzeźbiony, ślicznie to wygląda. Szczególnie prezentuje się ładnie z tą grzywką. Naprawdę bardzo mi się podoba. Jeżeli chodzi o ten aspekt grzywy i ogonka. Dobrze, no tak. Pierwszy fail musi być. <laughs> Gdzie lecisz? Nie ma kasztanków, znaczy jeżeli by się przyjrzeć, to te kasztanki gdzieś tam są zaznaczone, ale nie ma takich typowych kasztanków. Mam nadzieję, że ta ostrość mimo wszystko jest ok. Myślę, że jest mimo wszystko ok. Nie ma takich typowych kasztanków, niestety. Tego tutaj brakuje. Ale tutaj wszystkie ścięgna, żyłki, wszystko jest ładnie wyrysowane. Na kopytkach ma koronki. Na kopytkach ma koronki. Nie jest podkuta, ale ma pięknie wyrysowane strzałki. No po prostu to jest naprawdę cudo. Potem wam ją zbliżę i po prostu weźmiemy inny kadr. Jest z roku 2014, jeżeli dobrze pamiętam. Ma suteczki, bo jest klaczką, więc <laughs> ma suteczki. Jeżeli chodzi o okolice intymne, no to posiada jeszcze odbyt, no ale tutaj nie będę wam dupki pokazywać, nie ma sensu. Posiada wyrzeźbiony odbyt. I te sutki, i to okolice intymne zostawmy na inny raz, <laughs> że tak powiem. Nie są tak bardzo istotne. Istotna jest sama figura tego konia, jak jest wyrzeźbiony. Ma fakturę sierści, ma wicherki. Są to bardzo nieliczne, znaczy bardzo liczne, bardzo trzeba się przyjrzeć. Zaraz to może jakoś wyostrzymy, zobaczymy. Ale są i dodaje to na pewno uroku całej figurce.
Jeżeli chodzi o widok od góry, ta klatka piersiowa nie jest jakoś bardzo szczuplutka, jest bardzo fajna. Taka w miarę, mogła być troszeczkę ten, ale ten koń jest ogólnie szczupły, więc myślę, że jest to proporcjonalne do całości. I tutaj <laughs> jakby to są bioderka, są bardzo wystające, nie wiem, ponoć firma Collecta takie właśnie robi tyłki konikom kwadratowe. One bardzo wystają, wydaje mi się, że trochę za bardzo wystają, no ale może mi się tylko po prostu wydawać. To są takie bardzo, bardzo widoczne, kwadratowe. Od boku to wygląda, no tak sobie, powiem szczerze. Jeżeli chodzi o to, mogłoby troszeczkę to być spiłowane, <laughs> bo tak to ten, jakoś tak kwadratowo wygląda. No, jest gniada, niektórzy uważają, że jest kasztanowata. No może być w sumie taki ciemny kasztan, bardzo ciemny kasztan. Mógłby tak w sumie to podchodzić pod ciemny kasztan. Zdania są różne. No ale tutaj ja uważam, że to albo jest delikatny gniady, albo chociaż nie ma tutaj tych ciemnych tych znaczeń, albo kasztanek właśnie ciemny. Cóż mogę więcej powiedzieć? Figurka nie kosztuje dużo, a naprawdę dodaje uroku. A propos, <laughs> moje figurki, moje modele nie mają imion i raczej ich mieć nie będą. Mam na razie tylko dwa, ale planuję zakup kolejnych kilku. <laughs> Myślę, że zrobię taki filmik, ale to Wam jeszcze powiem wszystko w swoim czasie. Więc brakuje mi jeszcze kilku, znaczy brakuje, mam zamiar kupić jeszcze kilka tych figurek. Na razie nie planuję im dawać imion, także nie pytajcie mnie, jak ma na imię, czy coś takiego. Znaczy, jakoś nie czuję takiej potrzeby, żeby tego konia nazywać. To jest po prostu klacz taka i taka, o takiej takiej rasie. I ona po prostu ma dodawać uroku mojemu mieszkaniu, gdzieś stać sobie na półeczce i ładnie wyglądać, tak? Nie planuję tutaj tworzyć jakiejś super stajni. Znaczy powiedzmy, mam już stajnię, no bo mam dwa konie, więc jakby stajnia już jest, <laughs> ale wiecie, o co chodzi. To jest bardzo urokliwe, nie powiem, że mi się to nie podobało od dawna, takie miniaturki, bo o moich figurkach już wam, znaczy o mojej historii z figurkami wam już mówiłam troszeczkę przy okazji unpackingu tego konia i ogiera Clydesdale, ale mimo wszystko tak się wzbraniałam z tym zakupem tych figurek, więc no cóż, będę miała, myślę, więcej. Jak będę miała, to będę wam je oceniała, co ja o tym sądzę, jakie jest moje zdanie. I ja nie mam takiej potrzeby, żeby nazywać te konie. Mam imiona, które mogłabym wykorzystać. Są to imiona, czy to Nie wiem, ktoś pytał mnie o imię dla psa, czy ktoś pytał o imię w grze, czy cokolwiek. Można by było to ponazywać, ale jakoś, mówię, nie ma takiej potrzeby. Co mogę jeszcze powiedzieć, to to, że ma pięknie wyrzeźbione chrapki. Teraz, słuchajcie, przejdę sobie na aparat, za aparat bardziej. I wezmę figurkę bardziej, o, do ręki nie sięgam. Bardziej do ręki. Weźmiemy, wyostrzymy troszeczkę. Nie wiem, czy on tak... A, chyba nie wyostrzy mi. Ostrość. Chyba mi nie wyostrzy podczas nagrania. Może nie ten obiektyw, no nie mam pojęcia. Tak czy inaczej... Oj, będzie ciężko, czekajcie. Myślałam, że mogę tą ostrość ustawić. Chciałam Wam pokazać z bliska, jak ta figurka się tutaj nam prezentuje. Jakie ma piękne wicherki, jakie ma piękne strzałki. Ale chyba nam się to nie wyostrzy. No niestety, to może porobię Wam po prostu potem zdjęcia. Myślę, że dam radę te zdjęcia porobić. <laughs> Myślę, że następny filmik z takiego oceniania figurek będzie lepszy. <laughs> Będę starała się robić coraz lepsze filmiki. Gdzie lecisz, matko kochana? Lepsze filmiki. No mam ustawioną ostrość na stół i jakoś tak, no nie bardzo, żeby mi tutaj chciało się zmienić. No na stole jest piękna ostrość. No dobrze. Mam nadzieję, że następne filmiki będą lepsze. Tak się prezentuje figurka. Z każdej strony. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Szkoda, że nie jest podkuta w sumie, bo jakby miała podkówki, byłoby super. No miałaby już pięknie zrobione kopytka. Ma naprawdę bardzo fajne te koronki, bardzo dodają jej uroku. No i cóż, moi drodzy, to był taki króciutki filmik. Mam nadzieję, że Wam się takie filmiki będą podobać. Napiszcie mi, co Wy sądzicie o tej klaczy, czy ją macie. Wiem już o tym, że zbieracie figurki, że jesteście fanami wręcz po prostu Schleicha i Collecty, Breyera i tych innych firm, które produkują takie modele. No ja, jak mówię, nie mówię, że Schleich jest zły czy coś takiego, ale do mnie bardziej przemawia CollectA. Tak po prostu, nie wiem. <laughs> No jednemu pasuje bardziej to, drugiemu bardziej tamto. Pewnie figurkę Schleicha też kiedyś zakupię, nie mówię, że nie. Napiszcie mi, co Wy o tym sądzicie, czy macie tą klaczkę, jak Wam się podoba. Ja zaraz porobię zdjęcia i troszeczkę zdjęć potem dodam po prostu na końcu filmu. Napiszcie mi, co sądzicie o takiej formie filmów i jak Wam się podobało. O, ale przesunęłam ją bardzo, że nie widać. No, to do zobaczenia. Mam nadzieję, że w kolejnych filmach, jeżeli Wam się spodobało. Trzymajcie się, cześć!